W jaki sposób wszechświat Bena Prime został zniszczony? W jednym z pierwszych odcinków Omniverse Ben trafia na urządzenie o nazwie Anihilark. Po polsku nazwali to chyba Zniszczator. Urządzenie to było własnością gatunku znanego jako Contumelia. Ich głównym zadaniem było podróżowanie po multiversum i tworzenie nowych wszechświatów. Właśnie do tego służył Anihilark. Tylko tak się składa, że gdy w miejscu, do którego trafią, wszechświata jeszcze nie ma, no to urządzenie tworzy nowy. Wielki wybuch, te sprawy. Ale jeżeli wszechświat już istnieje, to urządzenie go niszczy. I ja mam tutaj na myśli czas, przestrzeń, ludzi, wszystko. Jedyne, co może przetrwać, to niebiańskie istoty. I właśnie jako niebiańska istota Ben tworzy całkowicie nowy wszechświat, który jest oczywiście plus minus idealną kopią tego oryginalnego. Bo Ben stworzył sobie nową bluzę, jakaś nagroda się należy, tak? I miasto później wyglądało trochę inaczej.